Witam, słuchajcie, w filmie, w którym będę spełniał marzenia widzów. Bardzo często na Discordzie ktoś mi pisze, że jego marzeniem jest ze mną zagrać, albo jego marzeniem jest, żebym mu kupił tysiąc Valorant Pointsów. I uwaga, nie róbcie tak, nie piszcie, nigdy w życiu już nikomu nic nie kupię w takiej sytuacji, ale dzisiaj jest ten dzień, kiedy to robimy, kiedy spełniamy marzenia widzów. I celem w tym filmie będzie spełnić trzy marzenia widzów. No i z racji, że taki odcinek, to mam dla was konkurs, po prostu bezinteresowny dla każdego. Widzowie, jeśli chcecie wygrać mojego lewego buta, <laughs> a tak poważnie, to tysiąc Valorant Pointsów ktoś z was zgarnie, nieważne jak ten film się potoczy. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i to tyle. I słuchajcie, ważna informacja, w niedzielę drugiego marca na moim Twitchu będzie stream, w którym będzie konkurs na tą myszkę, właśnie losowanie. Wystarczy, że będziesz na streamie i poza tym będę w Warszawie na evencie, nie będę mówił z czym związanym, ale będę właśnie tam to streamował. I słuchajcie, chcecie być na tym streamie, naprawdę będzie się działo. Nie pożałujecie, super rzeczy tam się dowiecie, naprawdę. No a my lecimy już do filmu. Więc słuchajcie, mamy tutaj zawodnika, który się nazywa Bluki sto dwanaście i nasza historia wygląda następująco. Ej, mordo, mogę coaching? Ej, y, ogoniasty, mogę? No ogę, mogę? Ja się duszę. Od tego moje życie zależy, od mojego brąza. Dzień pierwszy czekania, aż folwarr ze mną zagra w Valorant. Dzień drugi, dzień trzeci, dzień czwarty, dzień piąty. Dobra, Bluki, słuchajcie, pisał przez czterdzieści jeden dni, czy zagram z nim Valoranta. I dzisiaj jak mu napisałem siema, gramy, to napisał, że dziś nie może. Ale może jego kolega, więc zagramy z jego kolegą. Mój tak przez otwar. Możecie zgadywać w komentarzu, ile Bluki ma lat, widzowie. Halo?
No halo.
Siema.
Siema.
Co tam u ciebie, bracie?
Wszystko dobrze. W końcu.
A chciałbyś ze mną zagrać? A jest to twoje marzenie?
No. Tak, zdecydowanie.
Dobrze. Dobrze, wpasowujesz się. A ile masz lat?
A, czy to tak można?
Pff, nie wiem, czy można.
A jakbyś miał zgadywać?
dziesięć?
Więcej.
jedenaście?
Więcej.
Wow! dwanaście.
Tak.
Ale ja jestem stary.
Nie, po prostu ja młody.
Nie no, ja jestem stary. Ja pamiętam, jak ja chodziłem do szóstej klasy. Odpalam Valoranta. A co chcesz zagrać? Szybką grę?
Um, Unrankeda? Może być, czy nie za bardzo?
A to twoje marzenie?
Tak.
No dobra, to może być.
No, jak nie masz czasu, to możemy szybko.
Nie no, na spokojnie, możemy Unrankeda zagrać. Dobra, a jak masz na imię? Jak mam do ciebie mówić?
Dawid.
Bingo się nazywasz tu na Discordzie, to może Bingo do ciebie będę mówił.
Dobrze.
Kurde, ty masz golda trzy. Słuchaj, no jest jak jest, nie jest jak jest.
Trochę się spadło.
Y historia gier mówi sama za siebie. Jak będziesz miał więcej fragów ode mnie na tym rankedzie, to tysiąc Valorant pointów ci kupię po gierce.
O kur...
O kurde, o kurde, o.
No to będzie ciężko.
A jak nie, to ty mi dajesz wtedy tysiąc Valorant pointów.
O to co nie. <laughs> No jednak nie.
<laughs> Nie, żartuję, żartuję, nie musisz mi nic dawać, nie musisz, nie musisz. To musisz się skupić, mieć więcej fragów i zdobyć pieniądze na chleb dla siebie, tak? W międzyczasie, widzę, poszukamy kolejnej osoby. O, jedenasty dzień szczekania na coś do Valo. Sze a, szekania, czekania. Siema, ja fan bardzo lubię oglądać, gdy grasz w Valor... Varolanta. Mogę cię dodać w Varolancie. Ej, dobra, to musi być troll, nie wiesz, że ktoś pisze Varolant. Kurde, ten to bardzo chce.
Jesteś moim idolem, mogę z tobą zagrać, błagam, on błaga. Dobra, on ma niesamowity nickname, nie? Ale dodaję go, spełniamy marzenie widza, widzowie. Pierwsze marzenie widza spełnione, widzowie. Dodałem, masz? Kurde, gdzie się interfejs? Nie mam interfejsu, nie mam interfejsu, nie wiem, jak się go włącza.
A ty tak teraz e, ludzi na Discordzie przyjmujesz?
A wiesz co? Taki dobry dzień mam po prostu i stwierdziłem, że czemu by nie spełniać marzenia widzów. Kamil gra z nami w drużynie, ja jestem Kamil.
No.
Na razie masz tyle samo wrogów, co jesteś wyżej ode mnie, dawaj, dawaj, no. Jedziesz ze mną, jedziesz ze mną, dajesz.
Stresujesz mnie.
<laughs> Plecy masz, plecy masz. Żartuję, na spokojnie, bracie. Bra- żartowałem.
Ja uciekam. <laughs> No jednak.
Nie żartowałem, widzisz? Ja naprawdę mówiłem. Grałeś kiedyś w bingo?
Nie.
A skąd pomysł na nick?
Nie gra. A to tak jak już miałem siedem lat, tak się wzięło. Jak miałem siedem lat i to takie, i grałem takie gry, to tam ciągle na nową grę jakieś nowe nazwy i tak jakoś no wyszło.
Ja jak miałem siedem, to jeszcze w Pampersa robiłem. Ej, ja jestem najgorszy!
Ty tak raszujesz.
Wow!
Rar. Extreme knows those panties on you. Ooh, you're so warm.
<laughs>
Boże, widać chyba, co? Widać, że nie było rozgrzeweczki.
No w tym ostatnim fragu to tak, ale tamte
Ale Jetka dostała ładnie. Proszę, jestem fanem. Wysłałem zapro do grupy, dołączysz. Yy, to ja się na chwilkę zmutuję na Discordzie, muszę do niego dołączyć, bo dziś spełniam marzenia widzów. Halo, Kokos. Halo, halo.
Halo, słyszę cię.
O, witam. Co tam? Jak dzionek mija?
Dobrze.
No to super, no to super. Bo to było twoje marzenie, żebym dołączył do ciebie.
Nie, po prostu...
Nie?
Nie.
Jak to nie?
Nie, żartuję. Było, było, bo cię oglądać lubię, lubię i wszystko.
No. No. <laughs> No i git, widzowie, spełnione marzenia dwa na dwa na pięć, pięknie.
Tak, to.
Dobra, no to pozdro, Kokos.
z lewej teraz.
Myślisz, że to ugram?
Myślę, że tak.
Pięknie, pięknie.
Brawo.
A ty co tam, bingo? Zaraz do przeciwników spadniesz. jeden pięć. Jak się... Z- zbij tego z banka. Strzel w niego. Dobra. I jak się runda sko- O, wiesz, wiesz, gdzie jest drugi.
Jeszcze tego.
No, to musisz go zbić i potem, mówię ci, zaczniesz strzelać jak profesjonalny gracz.
Tak, wiem. Jak?
Teraz się nie boisz, tylko leć. Heal him, Sage, heal him. Mówię ci, zaczniesz strzelać jak profesjonalny gracz.
Jak? No to, że ci powiem.
Dobra, no, ale spoko, ona ma cheaty. Aha, bo to dwóch innych nas zabiło. Dobra, słuchaj, ja wyciągam pomocną dłoń w twoją stronę. Masz wandalka.
Nie graj.
Nie grać?
Masz grać tym Vandalem.
No ale ja mam takiego.
Ja już nie. A. No samy klub.
Operator jest na respie.
Jeden. Pędzę po niego!
Dobrze! Chłopie, masz jeden kill, ja jedenaście. No to będę grał może tylko klasika do końca. Albo dobra, to jeszcze nie, jeszcze po tej rundzie zobaczymy.
Nie!
Dobra, ja gram klasika do końca meczu. Co? siedemdziesiąt osiem techo. No nie wierzę w to! <laughs> Co za debil. Ult z klasika tego jeszcze nie grali. Co za debil z tej zetki. X D. Aj, kurczę, blisko. Rzuć smoka w portal.
Tam.
O, co? Co on tam robił? Ej, tepnął. Miałem laga jakiegoś.
Tylko, że on...
E, co jest? <laughs> Ścięło mnie. Czekaj. Jak tam, chłopie, wstałeś? Co on robi? No nie wierzę w to.
To dobrze.
A, do, no dwa kile pomszczyłem cię, co nie? No proszę państwa!
Czekaj jeszcze.
To spojrzenie między nami w oczy, jak się widzieliśmy na kosach oboje.
O.
Yy, siedemdziesiąt osiem clove.
Biegnę.
Masz go, masz go, wierzę w ciebie. Kurde.
No, jednak nie.
Chyba koniec, bracie.
O, a jednak.
Jednak robi ace'a.
O, Ace'a.
Spoko.
Dawaj, kosę rób.
Nie, bo mi zabierze ktoś. Dobra, no to dziękuję za grę, przyjacielu.
Ale trzech zabiję w ostatniej.
Dziękuję za grę, przyjacielu.
Yy, pozdrowisz, bo kolega się pyta.
Pozdrawiam, pozdrawiam. Widzowie, teraz rozdamy komuś Valorant Points. Spełnimy komuś marzenia. Dużo osób pisze, że proszę kup mi skinka, proszę. No to kupimy komuś skinka. Ale najpierw musimy kupić Valorant Points do tego. A tak się składa, że znam stronę, na której są tańsze. Widzowie, pod każdym filmem u mnie i w, tutaj na moim kanale klikacie w tego linka ode mnie, żeby mnie wspierać. Wpisujecie sobie Valorant. Macie Valorant Pointsy. trzydzieści dziewięć złotych kosztuje tylko tysiąc Valorant Pointsów. Dodajecie do koszyka, kupujecie, pyk. Możecie płacić blikiem, kartą, PayPalem. Klikacie zapłać, no i macie kodzik. Macie kodzik, ja wam go nie pokazuję jeszcze, bo nie wiem, kiedy ten widz, któremu to damy, go zużyje. Ale teraz możecie zrobić na przykład, słuchajcie, cofnąć do swoich zamówień. <laughs> Tu jeszcze se Kingdom Come Deliverance kupiłem wczoraj, a co? Robicie zrzut ekranu, że to kupiliście i na moim Discordzie, na kanale zgłoszenia V P wklejacie tego zdjęcie i co miesiąc jedna osoba z was, która to wyśle, wygrywa tysiąc Valorant Pointsów. Wejdę na kanał publiczny u mnie na Discordzie i pierwsza osoba, która do mnie dołączy, dostanie tysiąc Valorant Pointsów. Czekamy. Stoper odpalę.
O, siema.
Jo.
Łoboże, to we dwóch nawet przyszliście, witam. Co tam u was? Jak y, dzionek mija? Ogólnie wbiliście w tym samym momencie mniej więcej, ale Krzysiu był pierwszy.
Siedem.
No tak, ale ja z ojcem gadałam i nie mogłam wbić wcześniej.
Ale, ale ty co robiłaś?
Ale no, z tatą rozmawiałam.
Skąd wiesz?
Krzysiu, grasz w Valoranta?
A, no gram.
A wiesz, że mam dla ciebie dobrą wiadomość.
No jaką?
A chciałbyś tysiąc Valorant Pointsów tako za darmo? Po prostu za frytę.
Chciałbym, chciałbym, chciałbym.
No to je dostajesz, bo tak sobie powiedziałem, kto pierwszy wbije, dostanie.
Chciałbym.
Daj streama na tego i wejdź do Valoranta. Daj streama i wejdź do Valoranta.
Gram teraz mecz.
Aha, grasz teraz mecz. No to musimy czekać, aż skończysz. Czy ma tu ktoś jakieś marzenie?
Mam Kuronami Marshalla w sklepie.
Dzień dobry, jestem święty Mikołaj. Czy ma tu ktoś jakieś marzenie?
Ja mam mili- ja mam marzenie milion dolarów.
No, ja mam marzenie.
Tobie już od pieniędzy, od Valorant Pointsów odwala. Weź te tysiąc Valorant Pointsów i się uspokój na razie.
Ja mam dwa marzenia aż.
Dawaj.
Mieć normalny team na rankedach i Valorant Pointsy. To są moje ma dwa marzenia. No.
Możemy zagrać jeden na jeden o tysiąc Valorant Pointsów.
Dobra, dawaj, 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 Folwarr.
Folwarr, skamerze!
To, co ja ta?
Powiedziałam, że mam w sklepie Kuronami Marshalla i mi takiego czegoś nie zaproponowałeś.
Dobra, ej, mam pomysł!
Daję.
Jakie macie rangi?
Ja mam B jeden.
A ty?
Ja mam Golda dwa, ale...
Gracie dwa na jeden na mnie. dwa na jeden gracie.
Nie, nie!
O co?
Nie, bo ja diamenta miałam, ja dostałam po resecie Golda.
Nie? A no dobra, no dobra, no to pojedynczo was rozklepię.
Dobra.
Chodźcie, dobra, chodźcie dwa na jeden. Zrobimy dwa na jeden.
No już! Myślę, jak słuchawki włączyć. Chwila, mam nowe.
Problemy bogatych ludzi.
Włączam Discorda, to będę musiała wbić y, z kompa.
A, bo ty jesteś na telefonie, dobra.
To ja wbiję na publiczny, to mnie przełącz, dobra?
Dobra. Nie przełączamy jej, co? Więcej pieniędzy dla ciebie.
Nie. Wolę chyba z nią, co?
A, dobra. Dobra, gracie bez celowników, dobra?
Stanę, jak wygramy.
Wy oboje, tak, bez celowników oboje.
Na nas. Nie.
No to nie ma grania.
Wspaniałą.
Nie.
A czekaj, czekaj, mam plan.
Dobra, a jak się...
Bo ona ma... Ona ma...
Dobra, dobra, ale jak się, jak się usuwa?
Posłuchajcie, posłuchajcie. To będzie na mapie, będzie jeden na dwóch i możecie grać na blisko czy coś, no w sensie szanse macie, to, że nie macie celownika nie przekreśla waszych szans, bo możecie się zakraść i tak dalej. A ile kosztuje Marshall Kuronami?
dwa tysiące trzysta coś, ale wystarczy mi dwa tysiące, bo mam...
No ile? A, dwa tysiące wystarczy, dobrze, dobrze.
No to dobra!
Czemu ty masz tysiąc pingu?
Nie, to mi możesz, to mi... Halo.
Dobra, zostawcie ten celownik na razie, bo ja wam nie wróżę dobrze, szczerze mówiąc.
No.
Dobra, wyłączaj celowniki teraz, raz.
Nice!
No czemu?
<laughs> Ale jak?
Wyła...
Jak? Jak?
Nie no, nie, czemu?
Jak? Ej, dobra, ale jak nas rozwalisz, to ty grasz, nie wiem, oni szeryf czy coś takiego też, dobra?
<laughs> Dobra, jak będzie pięć sekund przewagi dla mnie, to gram Only Sheriff.
Dobra. Bo ty robisz odcinek na YouTube'a, no nie?
No. O, siema. Co ty tak biegasz? Nie wiem, który to jest z was, który to.
Folwarr plecy!
Dzięki za info.
Sorry, a tego się nie spodziewasz. Fejkuję.
Ta, fejkujesz.
No gdzie ty?
Nie! Nie masz czasu.
No nie no, no nie. Nie no.
Nice. O kurde. No bo się zagadałem.
Jest! Folwarr, lewo. No trzeba go zdekoncentrować.
Ej, co sądzisz o pomidorowej, Folwarr?
Dobra.
Opowiadaj, kiedy ostatni raz jadłeś?
Nie zagadujcie.
Ty to chyba masz problemy z pamięcią, wiesz? Minus osiemdziesiąt.
No.
Dzięki za info, minus osiemdziesiąt.
Co? Tak daleko?
Hm.
<laughs>
Mega daleko.
czterdzieści.
Ej, gramy bez umiejętności, prawda?
No.
Ej, utrudnienie jakieś dla ciebie.
No jak mówiłem, nie? pięć rund przewagi będzie, to, to możecie włączyć celownik.
Ej, bez kitu. No nie, no nie, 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 no. No.
No tak, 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 bo potem już nadrobicie.
Ale, ale trochę...
Chyba, że pistoletówki grasz same.
No i o to chodzi, słuchaj. No właśnie only szeryf mówiłam.
Aha, dobra, to możecie grać wtedy dalej bez celownika, ale ja będę grał wtedy Only Sheriff, dobra, no.
Może być. Folwarr, ty gołcie. Plecy!
Co ty robisz? Czemu ty stamtąd wybiegasz?
No, be...
Jaki wy... <laughs> Jaką wy macie komunikację, że ja plantuję i wy dopiero po dwudziestu sekundach na tego sajta przybiegacie z całkowicie innych różnych stron.
Nie żeby coś, ale gramy bez celownika.
Ty cwaniaczku. Ej, dobra, ale ulta możemy, tak? Bo ty użyłeś.
A możecie, bo użyłem raz faktycznie.
No nie.
A, ty jesteś cwaniaczkiem.
<laughs> Odiniarz przyleciał.
No nie da się bez celownika, no, no nie da.
No nie da. Jeszcze jedna runda i gram tylko szeryf, więc będziecie mieć dużo łatwiej.
No, no nie da.
Nie, ja nie wierzę, że ja w szóstą rundę pod rząd idę po prostu na, na pełnej jawy nadal na tym C.
Nie sądziłam, nie sądziłam, że ty dalej pójdziesz na A.
No przecież...
<laughs> Graj sobie bez celownika, serio.
No dobra.
Na jedną rundę sobie zobacz, jak to jest.
Only sheriff, only... No chyba, że wolicie, żebym ja też wyłączył teraz celownik.
Dobra, ty ja, szer- ja celownik włączam. Bez celownika. Nie, chociaż, bo ty masz wyćwiczone bez celownika.
Co wolimy?
Co ja ćwiczę po nocach bez celownika? No dobra, to szeryf only.
Nie!
No nie chce mi się żyć.
Folwarr! Folwarr!
Folwarr, ty masz cheaty, ty masz wallhacka.
Eee, co tam? Co tam u was?
Ale naprawdę bym się do ciebie przejechała. Przejechałabym się do ciebie teraz w tym momencie, wiesz?
Mhm, mhm.
A możemy może jednak ten celownik z powrotem?
E, jak będzie dziesięć dwa, to możecie, no.
No i co jeszcze?
No ale wy wtedy możecie zacząć nadrabiać te rundy runda po rundzie, bo ja jestem jeden, was jest dwóch. Dobra, jak wygram, to, to możecie celownik.
Folwarr.
Myślałem, że go zaskoczę.
Ej!
Znowu!
No mówiłem, no mówiłem, że to tak już poleci.
No mówiłeś, no. Ej, ty nie masz celownika, Folwarr, prawda?
Ah, mam celownik. Gdzie wy jesteście?
Na B. Nie no to...
O! Miłej nocy. Ja pierdzielę!
Nie wiem, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę nie wiem, co bym ci zrobiła, ale bym ci, nie wiem, nie wiem, co bym ci zrobiła, obyś naprawdę miał jutro najszczęśliwszy dzień w swoim życiu, no przysięgam.
Tak, jutro się widzę z rozdagami. To będzie najszczęśliwszy dzień w moim życiu.
O.
A, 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 a. Nie wierzę, że na A poszliście. A B!
Ale ty jesteś naprawdę jakiś, nie wiem, masz problemy ze słuchem chyba. Czekaj, czekaj, dobra, czekaj, czy ja wiem, gdzie ty jesteś, dobra. Dobra, dzięki za info.
No nie, no nie, no nie!
Nie no, ja w ciebie wierzę, ty też się wierzysz.
Ej, a my też możemy abilitek używać?
A ja użyłem? Ej, ja użyłem smoki!
Tak, tak, dobra, nie, teraz
Dobra, możecie,
Tak, używam.
to ability używam, no.
no możecie używać abilitek, no możecie. A ja mogę grać już czym chcę.
No, no, no.
Jeszcze jak do tego umiejętności się dodadzą.
Nie. No dobra, no, po prostu się obsrałeś, nie, obsrałeś się, przyznaj się po prostu i tyle.
No, obsrałem się, no to prawda, teraz...
No, no, no właśnie, no.
Jest, nice.
Brawo, brawo, gratuluję ci! Widzowie, kłopoty, kłopoty.
Folwarr, wszystko dobrze?
Nie. Mo...
Ej, Folwarr, Folwarr, Folwarr.
Co tam? Co tam u was? Co u was? Słuchajcie.
Ale poczekaj, nie, poczekaj, kochaniutki,
No, bardzo dobrze.
No, no co tam?
kochaniutki, co, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dlaczego tam był judge, co? Dlaczego tam był judge? Only sheriff, halo, only sheriff.
A dlaczego miałoby go nie być?
Ale only sheriff, halo, only sheriff.
Ale ty jesteś głucha, przysięgam, ty jesteś głucha.
Ale on
Ale dobra,
Cztery rundy
powiedział, on powiedział, że
ale nie, ale słuchaj, ale posłuchaj, dobra, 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 ale grałeś o...
temu powiedziałem, że gram z wszystkiego, bo kazaliście grać z umiejętnościami, powiedziałem, że przegrywacie, wygrywacie.
Nie!
Tak!
A ty jesteś cwaniaczkiem, cwaniaczkiem, wiesz?
Tak, tak jestem! Oj tak. Ty nie słyszałeś, jak ja strzeliłem w ziemię?
Na odwrót chyba.
Nie słyszałeś, jak ja strzeliłem w ziemię?
Ja myślałam, że to było od B.
Nice, chłopaki.
Nie!
Ej, ja idę normalnie wam na plecy i tam Wandal na ziemi leży. Ja się tak zesrałem, strzeliłem w niego. Ale fajny skinek.
No i no. Ale ty jesteś mądry, wiesz, Folwarr? Jesteś naprawdę bardzo mądry. Nie! Nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie!
Kolego, kolego, kolego!
Dobra, włączam celownik, włączam celownik, włączam celownik, jakby co.
No możecie, dawać, odpalać celownik, dawać, dawać.
No nie.
Dobra, no to też wyłączę celownik, żeby było lepiej chociaż trochę.
Dobra, dobra.
Nice. Ej, dobra, nie, dobra, dobra, no to tą rundę było, ale teraz muszę odpalić celownik, bo to już bez przesady.
Nie, nie ma tak.
Nie!
Nie, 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 no nie mam szans, nie mam szans.
Nie.
Jeden na dwóch bez celownika.
Oszukujesz, nie. Jesteś zesrany, jesteś zesrany, wiemy.
Dobra, dobra, dobra.
Wiem, jesteś zesrany, ale nie.
Dobra, wyłączę celownik, niech wam będzie.
Wszystko słyszymy. Nie. O, jaki ja mam wylew.
Tak!
Ale dobra, ale poczekaj, ale skąd ty wiedziałeś?
Ja nie wiedziałem, ja was bejtowałem, <laughs> ja nikogo nie słyszałem. No nic, no bywa i tak. Krzysiu, to daj streama z Valoranta, tak żeby nie było widać pulpitu, bo ja ci coś wyślę na pulpicie, tak? Dobra, Krzysiu, jeszcze takie pytanie.
No.
Kto jest, kto jest goatem polskiego Valoranta? Jaki taki twórca?
Wedo.
No i dobra, no i następna osoba dostaje. Kto do mnie tu wbije pierwszy, dostaje te tysiąc Valorant pointsów, widzowie, mówię wam.
A byłem pierwszy S.
<laughs> To jest najlepszym goatem polskiego Valoranta.
No folwary ry.
No, no dobra, no dobra.
Folwary.
No to wejdź w te...
No. Tutaj. Tutaj.
O, tutaj właśnie wejdź, dobrze.
No, mogę ci dać do znajomych?
Wysłałem ci kodzik na P W Discord. Możesz mnie dodać do znajomych, możesz.
Dodaj mnie do znajomych. Okej.
Wklejaj kodzik, zobaczymy, czy działa.
A wklejam, wklejam. Jo.
No.
No jest, tysiąc dwieście dwadzieścia.
No. Pięknie, pięknie.
Chcę pozdrowić mamę, tatę i rodziców.
Pozdro, mama, tata i rodzici.